Mój kanał na YouTubie nie jest kanałem informacyjnym, nie jest programem informacyjnym. On służy do komentowania zdarzeń, więc ja teraz kilka zdarzeń skomentuję, tych, które są związane z sytuacją na Ukrainie. Wielu światowych przywódców łudziło się, że z Władimirem Putinem i Rosją można prowadzić normalne rozmowy, można negocjować, coś ustalać i potem oczekiwać realizacji tych ustaleń. Mniej więcej tak powiedział prezydent Andrzej Duda. I ja się z nim zgadzam oczywiście, no bo liczę na to, że wielu politykom zachodnim otworzą się oczy. Może już się otworzyły, ale może otworzą się jeszcze bardziej i zrozumieją, że Putin to nie jest normalny, cywilizowany polityk, który mówi takim samym językiem jak oni. Nie, to jest ktoś zupełnie inny, z innej bajki. Ci ludzie rozmawiają innymi językami, to znaczy ci z cywilizowanego świata i Putin i jemu podobni. No ale zwłaszcza Putin, teraz o nim mówimy. Więc ta mentalność jest zupełnie inna, myślenie jest zupełnie inne. Oni posługują się językiem dyplomatycznym, ale też mają szczere intencje i chcą dobrze i liczą na to, że jak coś zostanie ustalone, to później to się wydarzy. A Putin kręci, kombinuje, robi zmyłki i tak dalej, i tak dalej. No tak się nie da się, nie da się tak rozmawiać z kimś takim jak Putin, tak, to znaczy w sposób cywilizowany. Ja to bym marzył, żeby kiedyś była taka sytuacja, że trafił swój na swego. Znaczy marzyłbym o tym, żeby z Putinem przyjechał na negocjacje, wróć, żeby doszło, nie przyjechał do Putina, żeby doszło do negocjacji w sprawie sytuacji na Ukrainie, gdzieś na neutralnym gruncie, gdzie Putin spotkałby się z kimś, kto będzie dla niego równorzędnym graczem w sensie siły. W takim sensie, że ten Putin zrozumie, że tym razem to nie przejdzie. Te wszystkie jego zmyłki, te gierki, te, ta narracja pokrętna, przekręcona, wykręcona, propagandowa, skierowana pewnie do narodu rosyjskiego, propaganda, która mówi o tym, że to Rosja się broni i że Ukraina była niebezpieczeństwem i że cały Zachód to kłamie i tak dalej, i tak dalej. Kto mógłby być takim równorzędnym rozmówcą, takim, który by się nie cackał z Putinem i który by spowodował, że Putin czułby prawdziwy, prawdziwy, podkreślam, respekt.
No najwyraźniej prezydent Francji Macron nie jest takim graczem, nie jest takim politykiem, bo pamiętacie, jak Putin niedawno Macrona potraktował, to było żenujące, to było straszne. Putin pojechał w dobrych intencjach do Moskwy, żeby rozmawiać, nie Putin, tylko, przepraszam, Macron pojechał w dobrych intencjach do Rosji, żeby rozmawiać z Putinem, żeby negocjować, żeby rozwiązywać problem, napięcie w sposób dyplomatyczny, a Putin go najpierw przetrzymał na lotnisku, kazał mu czekać, potem Macron musiał przejść przez płytę lotniska, gdzie tam czekał na niego samochód, potem Putin go posadził przy jakimś ogromnym pięciometrowym stole i no i już teraz dokładnie nie, pamię- nie pamiętam, ale prawdopodobnie bredził jakieś bzdury, a Macron tam siedział i tak traktował go poważnie. No nie, no to jest w ogóle nie tędy droga. Więc kto mógłby być takim politykiem? Wydawałoby się, że no, taka jest logika i no, któż, jeśli nie prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli Joe Biden. Wydaje mi się, że on ma wielką siłę, jest też, no, ma słuszny wiek, co z jednej strony, jak niektórzy twierdzą, już nie jest atutem, ale z drugiej strony no, jest starszy od Putina i to sporo starszy, z tego co pamiętam, jeśli dobrze liczę, dobre kilkanaście lat. No jest prezydentem mocarstwa, które też ma zasoby nuklearne i no z kim Putin ma się liczyć, jeśli nie z prezydentem Stanów Zjednoczonych? Nie wiem, na ile Biden potrafi rozmawiać z Putinem, bo tego teraz nie pamiętam. Robi wrażenie, czyli nie pamiętam takiego spotkania, w tej chwili nie mam tego w oczach, ale robi wrażenie silnej osobowości, a jednocześnie nie jest <clears throat> freakiem, nie jest, przepraszam za to, za to słowo, oszołomem, czyli kimś takim, kim był, jest Donald Trump, bo Donald Trump był niby silny w tym wszystkim i on też by był być może przeciwwagą dla Putina, być może teoretycznie, ale z drugiej strony wydaje mi się, że on był za bardzo wpatrzony, on był miłośnikiem, może nawet dalej jest miłośnikiem, fanem Putina, w związku z tym niewiele by z tego wynikało. Więc Joe Biden, chciałbym kiedyś zobaczyć to spotkanie, ale właśnie nie w sytuacji, kiedy Zachód prosi Putina o spotkanie i Putin łaskawie się zgadza, po czym przyjeżdża z całą masą jakichś paranoicznych żądań i warunków i nic z tego nie wynika. Chciałbym, żeby nastąpiła sytuacja odwrotna, czyli że Putin prosi o spotkanie i dochodzi do tego spotkania, na przykład właśnie z Joe Bidenem, i to nie Biden występuje w roli petenta, tylko Putin występuje w roli petenta, bo na przykład chodzi o to, żeby przeprosił, I żeby obiecał poprawę i żeby był, żeby zachował się jak, jak, jak przywódca cywilizowanego <clears throat> mocarstwa. Nie, w ogóle przepraszam, ale teraz kiedy to mówię, to do, dochodzi do mnie, co za bzdury ja wygaduję, jakieś absurdy kompletne, do, do, do czegoś takiego nigdy nie dojdzie, bo przecież kto zmieni Putina? Władimir Putin. Władimir Putin, który jest z zupełnie innego świata niż cały cywilizowany świat. Jest, wywodzi się ze Związku Radzieckiego, służył w K G B. On ma tę mentalność, jaką ma i nic tutaj tego nie zmieni. Oglądałem kilka jego wypowiedzi niedawnych w dwóch nagraniach, wtedy kiedy mówił o wypowiedzeniu, no nie użył chyba tego sformułowania, wypowiedzenie wojny, tylko kiedy mówił o tym, że, że tam, że uznaje, że Rosja uznaje roszczenia, czy też niepodległość Donbasu, <clears throat> a potem kiedy mówił o tym, że, że, że rozpoczyna się operacja zbrojna na Ukrainie. Otóż on, <clears throat> przyglądałem się jego mowie ciała. On podczas tych nagrań siedzi za takim dużym stołem, siedzi mniej więcej tak, to nie potrafię tego pokazać, bo tu mam stół, ale nie widzicie tego stołu. I on tak jedną rękę trzyma częściowo na tym stole, rzadko nią gestykulując, a drugą trzyma tak, że właściwie można powiedzieć, że, że się tak opiera na tym stole, tak jakby się zapierał tego stołu i ta ręka właściwie w ten sposób pozostaje. Czasem tylko dochodzi do, u niego do, takiej, do takiego gestu, od czasu do czasu, ale tak ogólnie siedzi roz, nieco rozparty, yy, z pewnym dystansem do tej kamery, do której mówi i zapierając się o ten stół. No i cóż ta mowa ciała nam mówi? Ta mowa ciała nam może mówić to, że z jednej strony jest taki pewny siebie, bo się tak rozpiera, jest taki butny i tak dalej. Ale z drugiej strony nie ma w nim spokoju, jest spięty. A poza tym sam fakt, że siedzi za stołem i że jest widoczny tylko do pasa i że rąk właściwie nie widać w większości, przez większość czasu, to, yy, to pokazuje, że nie czuje się pewnie. Bo jeżeli ktoś się czuje pewnie, to się nie ustawia za, nie tworzy barier, nie ustawia się za barierami, tylko jest otwarty. Również gestykuluje, nie chwyta się kurczowo tych barier, w tym przypadku stołu. <clears throat> No, czy coś z tego wynika? Na przykład to, że Putin w gruncie rzeczy nie czuje się tak pewnie, jakby nam się wydawało. Szczerze mówiąc, nie jestem pewien, ale może tak. Ym.
I jeszcze na zakończenie jedna rzecz. Otóż szef NATO, Stoltenberg, powiedział, że jeśli dobrze pamiętam, że NATO i w ogóle cały świat cywilizowany jest całym sercem z narodem ukraińskim, czy coś takiego w ten sposób powiedział. No to są piękne słowa, tylko że to pokazuje, w jakiej sytuacji jest Ukraina. No, jesteśmy całym sercem z Ukrainą, cały świat, NATO, NATO, siły zbrojne zachodnie są całym sercem z Ukrainą. A w tym samym momencie w stolicy Ukrainy, w Kijowie, są rosyjskie czołgi, spadają bomby, ludzie chowają się w schronach, między innymi w tunelach metra, i lotnisko pod Kijowem zostało opanowane przez Rosjan. Trwają walki, giną ludzie i właściwie ta Ukraina została pozostawiona sama sobie. Nie ma żadnego wsparcia oprócz tych deklaracji i tak dalej. No oczywiście sankcje są ważne i tutaj można powiedzieć, jest jakaś iskierka nadziei, bo o tych sankcjach Zachód w różnych konfiguracjach mówi, wydawać by się mogło, ostrzej i mocniej niż do tej pory. No ale znowu, jeśli chodzi o ten system bankowy SWIFT, nie ma jedności. Przynajmniej z tych informacji, które mam w tej chwili, z tych informacji wynika, że Niemcy, Węgry i Włochy to są kraje, które zawetowały ten pomysł, żeby Rosjan z tego systemu SWIFT wykluczyć, a z tego co rozumiem, to byłoby, to byłby duży kłopot dla Rosji. No i tak. No i jeszcze wątek sportowy. Tu akurat jestem pod wrażeniem, bo nie pamiętam takiej akcji wcześniej. F jeden, zawody F jeden w Rosji odwołane. Wszystkie zimowe sporty, w tym skoki narciarskie w tym sezonie, które miały się odbyć w Rosji, odwołane. Nie wiem, czy zawodnicy Rosji, czy, czy rosyjscy sportowcy będą uczestniczyć w zawodach różnego rodzaju. Wiem, że w skokach narciarskich będą uczestniczyć. Nie będę tu rozstrzygał, czy to jest decyzja słuszna, czy nie. Mam wątpliwości, bo być może należałoby pójść no, ostro naprawdę i, no i podjąć te trudne decyzje o tym, że no nie, nie chcemy Rosji również w tym wymiarze, w tym wymiarze sportowym, nie chcemy rosyjskich zawodników, rosyjskich reprezentacji na różnych, w różnych miejscach. No jest jeszcze sprawa piłki nożnej. No to już wiemy, że Polska nie zagra tych meczy barażowych w marcu w Moskwie.
Nie wiem, szczerze mówiąc teraz, gdzie, gdzie one zostają rozegrane i nie wiem, nie mam jeszcze tych informacji, nie wiem, czy one już w ogóle są, czy, czy UEFA podjęła, te, czy tam FIFA podjęła tę decyzję, czy w ogóle te mecze z Rosją będą, czy Rosja będę, będzie walczyć o mundial w Katarze. No i wiemy też, że UEFA przeniosła finał Ligi Mistrzów z Sankt Petersburga chyba. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo może z Moskwy, ale wydaje mi się, że z Petersburga do Paryża. Więc tutaj mamy no, takie wyraźne działania różnych organizacji sportowych, które w moim przekonaniu przez wiele lat zachowywały się jak dzieci we mgle, nie widząc tego wszystkiego, co się dzieje, bez względu na sytuację, na postawę Rosji. No, zawody różne się odbywały, olimpiada w Soczi się odbyła w, i tak dalej, i tak dalej. A tym razem dzieje się coś, no, coś więcej niż do tej pory, więc to jest dobry znak. Pozdrawiam Was wszystkich, no i jesteśmy, jesteśmy sercami i myślami z Ukrainą. Do usłyszenia, cześć i zobaczenia.